Ship it das on. Mm -hmm. Ale każdy na premium jest taki, teraz jest reklama, ale reklama, pre... reklamujemy premium Minecrafta, każdy serwer na premium jest taki. Mm. Walony bedrock. Wiem, mam też bedrocka. I no jest. Są u nas praktycznie. Help! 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 Maciu się, się na makro. No nie, ale shit. Zdął.